Jak bezpiecznie korzystać ze ścieżek pieszo-rowerowych? Co robić, by uniknąć wypadku? Policja daje cenne wskazówki.
Pamiętajmy o oświetleniu, pamiętajmy o dzwonku. No tu taką podstawą również jest, są sprawnie działające hamulce. Może się zdarzyć, że taki rowerzysta pomyśli sobie, że w ciągu dnia uda mu się zakończyć podróż, no i ty, tych światełek nie założy. No to jest błąd. Bardzo często pogoda może się zmienić, mogą przyjść jakieś chmury, może nas zastać gdzieś mrok, właśnie dlatego te światełka są obowiązkowe, obowiązkowym wyposażeniem roweru. Pamiętajmy również o tym, że jeśli na danym odcinku jezdni mamy ścieżkę rowerową, to obowiązkiem rowerzysty jest właśnie poruszanie się tą ścieżką rowerową w kierunku, w którym ta osoba, ten rowerzysta jedzie. Jeśli natomiast nie ma takiej ścieżki, no to wtedy jesteśmy zobowiązani korzystać z pobocza jezdni.
Bezpieczeństwo użytkowników jednośladów poprawia ścieżka rowerowa, taka jak przy ulicy Klimasa w Tarnowie Opolskim.
Dużo rowerzystów korzysta z niej, chociaż e, jadąc po niej często e, widzę rowerzystów, którzy jeszcze może nie przyzwyczaili się do tego, że ona tu jest i korzystają e, z jezdni. Dużo ciężarówek przejeżdża tutaj e, na zakład e, i po prostu bezpiecznie jest poruszać się po tej ścieżce.
Znajomość zasad ruchu drogowego i ich przestrzeganie pozwoli uniknąć niebezpiecznych sytuacji na drodze.
Element odblaskowy, kamizelka, przepaska jak najbardziej się przyda. Również warto korzystać z kasków. Nasze statystyki pokazują jednoznacznie, że jeśli już dojdzie do jakiegoś zdarzenia drogowego z udziałem rowerzysty, najczęściej właśnie dochodzi do urazów głowy. Dlatego tak ważne jest, żeby ten kask mieć dobrze założony i z niego korzystać. Dzieci poniżej dziesiątego roku życia zawsze muszą poruszać się pod opieką osoby dorosłej.
Zachęcamy do aktywnego i bezpiecznego poruszania się ścieżkami rowerowymi, szczególnie na terenie naszej gminy.